Macie. Zatem spokojnie. Akurat tak się składa, że idol nie przewidział jednego. W mojej celi znajduje się puszka monsterka i telefon. Za pomocą puszki wykopię swoją drogę na zewnątrz, a telefonem zadzwonię po Ubera. I w ten sposób się wydostanę z mojej celi. Na drugi raz trzeba mnie porządnie przeszukać. O mój Boże.